Jakkolwiek są rzeczy, które są tabu i pewnie nie będą ruszone. Po pierwsze pandemia, nikt nie chce tego ruszać, bo to jest jakieś zbyt bolesne i zbyt też obciążające nas wszystkich jako społeczeństwo. Chcielibyśmy zapomnieć o tym, a ta wina, którą jest brak żałoby po 200 tysiącach zmarłych i ta wina, którą jest dopuszczenie do tego, że kilkadziesiąt tysięcy niepotrzebnie umarło, bo można ich było ratować, prowadząc odpowiedzialną politykę covidową. Ta wina utrudnia nam podjęcie tego tematu, a chcę przypomnieć, że z maili Dworczyka wiemy, że rząd wybrał politykę wizerunkową zamiast stosowania paszportów covidowych, co kosztowało życie tysięcy ludzi. A skąd to wiemy? No bo porównujemy straty z innymi krajami i wiemy, że jesteśmy na końcu stawki w Europie.